Zostałem poproszony o to, abym skomentował kazanie protojereja Artemija Władimirowa, jednego z bardziej znanych duchownych prawosławnych w Rosji, teologa, wykładowcy na dwóch uczelniach, znanego z kazań w telewizji, czyli taki odpowiednik naszego Rydzyka albo Chojeckiego, jak kto woli, tyle że po stronie rosyjskiej i prawosławnego wyznania. W czym rzecz? Władimirow 3 marca wygłosił kazanie, w którym wyjaśnił, po co jest ta specoperacja na Ukrainie. On wygłosił je 3 marca, czyli dokładnie tydzień po zaatakowaniu Ukrainy przez Rosję. I on powiedział kilka takich rzeczy, które brzmią groźnie, które brzmią niebezpiecznie, są niebezpieczne dla świata, brzmią groźnie. Powiedział tak, że Rosjanie niosą światu wyzwolenie. No, niosą światu wyzwolenie. Że operacja specjalna na Ukrainie była nieunikniona. Należało ją przeprowadzić. To był jedyny sposób, aby przymusić Europę i świat zachodni do tego, aby zaczął w partnerski sposób traktować Rosję. Czy co, Rosja nie była traktowana po partnersku, jego zdaniem? A co, jak była traktowana jako chłopak na posyłki? No niektórzy Rosję traktują jako stacja benzynowa. No tak. Olbrzymi kraj z niewielką ilością ludzi w stosunku do olbrzymiego terytorium, niewielka liczba ludzi. Dużo surowców, bogactwa naturalne. Wciąż jednak źle gospodarowany. Wciąż imperium. Wciąż dominuje myślenie imperialne.
Więc chyba tutaj nie chodzi o to, aby Zachód zaczął traktować w sposób partnerski. Chodzi tutaj chyba raczej o coś innego, że Rosja chce być numerem jeden, chce być bossem dla Europy. A przede wszystkim tutaj jest ukryta myśl, tak kryje się tę myśl, że Rosja chce być równorzędnym partnerem dla Stanów Zjednoczonych. Chce mieć tę samą pozycję co Stany Zjednoczone. Oczywiście Rosja nie ma, od dawna nie ma tej pozycji co Stany Zjednoczone. Zresztą nawet w czasach, gdy jeszcze istniał ZSRR, ZSRR nie miał dokładnie tej samej pozycji co Stany Zjednoczone, ale to była pozycja porównywalna. No, można było uwierzyć, można było sobie wmawiać, że to jest ta sama pozycja porównywalna. No, w każdym razie porównywalna. Po rozpadzie Związku Radzieckiego, gdy się wyłoniło szereg państw posowieckich, w tym przede wszystkim imperialna Rosja, ta Rosja nie jest, nikt nie traktuje jej jako państwo tej rangi, tych możliwości, co Stany Zjednoczone. Oczywiście Stany Zjednoczone są i większe, i potężniejsze. Pod każdym względem wyprzedzają Rosję, więc tutaj trudno mówić, aby ktokolwiek traktował w taki sam sposób. No ale Rosja oczywiście, zwłaszcza Putin i jego zwolennicy, oni chcieliby mieć dokładnie taką samą pozycję, jaką mają Stany Zjednoczone. To jest marzenie Putina i jego ludzi. Powiedział jeszcze taką rzecz. Dyplomacja jest dobra wtedy, kiedy u dyplomaty leży rewolwer na stole. No, bardzo to wymowne słowa. Tak. Więc Rosja wchodzi na Ukrainę po to, aby zaszachować Zachód. Dokładnie po to. I dalej, to jedyny sposób dla Rosji, aby wyjść ze stanu, w jakim znajdowała się przez ostatnie 30 lat. Rosja była skuta kajdanami dzięki Gorbaczowowi i na skutek pasywności w latach 90. No, czyli mógł powiedzieć jaśniej i dzięki Jelcynowi, dzięki Gorbaczowi i Jelcynowi Rosja była w stanie, została skuta kajdanami, no, przez Zachód, tak, skuta kajdanami. Nie mogła rozwinąć swoich możliwości. Powiedział jeszcze, że dokonał się, że 30 lat temu nastąpił nielegalny rozpad naszego kraju. No nie powiedział Związku Radzieckiego, nie użył tej nazwy, tylko powiedział nielegalny rozpad naszego kraju. No, a Rosja to nie jest dokładnie to samo, co Związek Radziecki. Rosja to nie jest w prostej linii Związek Radziecki. Nie jest dokładnie to samo, więc o jakim rozpadzie kraju chodzi? Jeżeli dopiero gdyby na przykład odebrano obwód kaliningradzki, odebrano kawałek Syberii czy coś takiego, to wtedy można by było mówić. Na chwilę obecną trudno mówić o jakimkolwiek rozpadzie Rosji. No chyba że myślenie z tego typu, że Rosja nie ma granic. Przecież no, używany był taki argument, używany bywa taki argument, że nagle jednego dnia 21 milionów Rosjan znalazło się poza granicami swego kraju. Tak, czyli po rozpadzie Związku Radzieckiego 21 milionów ludzi znalazło się poza granicami swojego kraju, czyli 21 milionów Rosjan. No i dla tych 21 milionów trzeba granice Rosji rozszerzyć. No, chyba takie tutaj jest myślenie. Nielegalny rozpad. Nielegalny rozpad, czyli co? Upadki imperiów są legalne, jedne są legalne, drugie nielegalne. Czyli Imperium Rzymskie upadło w sposób legalny, tak? Wszystkie inne też w sposób legalny, prawda? Imperium kolonialne brytyjskie w sposób legalny upadło. Natomiast rozpad Imperium Rosyjskiego był nielegalny, tak? To dziwaczna myśl. Myśl dziwaczna, niepojęta. No, demagogia. Powiedział, za pół roku albo za rok przed Rosją będą wielkie możliwości rozwoju ekonomicznego i moralno-duchowego. Nie wiem, czy on rzeczywiście w to wierzy. Rozwój ekonomiczny. Co myśli, że Rosja będzie mogła wykorzystywać inne kraje, tak jak niegdyś Związek Radziecki częściowo wykorzystywał, że narzuci innym krajom swoje warunki i dzięki temu podniesie się poziom ekonomiczny. Albo też takie myślenie, że są wyzyskiwani przez Zachód. Wielkie możliwości rozwoju się rozpoczną. No dzięki podbojom wielkie możliwości rozwoju ekonomicznego i duchowego. Wątpię w jedno i w drugie. Dalej powiedział Ruś Wielka, Mała i Biała. No, czyli Ruś Wielka to Rosja, Mała to Ukraina, Biała, czyli Białoruś. Wielka Rosja.
Powiedział następnie, mamy nadzieję, że w niedalekiej przyszłości dołączy do nas Mołdawia, Kazachstan, Ukraina, Gruzja. Co będzie z krajami nadbałtyckimi, sami możecie się domyślać. No, wyraźnie powiedział, że Mołdawia jest następna w kolejce. Czyli chodzi tutaj o restaurację Związku Radzieckiego. Te kraje, które były w Związku Radzieckim, muszą wrócić do Rosji. Zresztą Mołdawia nigdy nie należała do Rosji. Mołdawia należała do Związku Radzieckiego po II wojnie światowej. Kraje nadbałtyckie nigdy nie należały do Rosji. One weszły do Rosji po II wojnie światowej. No i to nie są kraje, czy Mołdawia, czy kraje nadbałtyckie, to nie są kraje słowiańskie. Wymieniony został Kazachstan. Tam w środkowej Azji są jeszcze trzy inne kraje, które należały do Związku Radzieckiego. No jeszcze Uzbekistan, Turkmenistan, Kirgistan. Jeszcze trzy kraje. Wymienił tylko Kazachstan, ale Kazachstan jest największy z tych krajów. Kazachstan jest trochę większy niż 1/4 Europy, więc no, olbrzymie terytorium. Więc może z tego względu wymienił tylko Kazachstan. Zatem gdyby Kazachstan wszedł do Imperium Rosyjskiego, to granice Rosji bardzo by się przesunęły na południe. Do tych innych nie wyliczył, ale być może odpuszczono te kraje, kto wie, może nie są takie ważne. Dla Rosji najbardziej liczy się terytorium. Oni mają takie myślenie, no, więcej i więcej terytorium, tak, no, płoszczać terytoria, prostranstwa w taki sposób, więc więcej i więcej terytoriów. Z krajów kaukaskich wymienił tylko Gruzję, nie wymienił Azerbejdżanu ani Armenii. Może nie są aż tak ważne, może Azerbejdżan nie jest tak ważny. Zresztą gdyby rzeczywiście Gruzja została przyłączona do Rosji, no to Azerbejdżan tak byłby osaczony z dwóch stron.
A malutka Armenia, no, ciążyłaby do Rosji tak czy inaczej, no bo od południa Turcja muzułmańska, od północy muzułmański Azerbejdżan, więc Armenia naturalnie ciążyłaby do Rosji. Wymienił Gruzję, tylko Gruzję. I tutaj Gruzja nie jest największym krajem. Azerbejdżan jest nieco większy i także więcej ma ludzi, ale Gruzja leży nad Morzem Czarnym. Azerbejdżan nie leży. Azerbejdżan leży nad Morzem Kaspijskim, który jest w istocie jeziorem, więc nie ma takiego znaczenia jak Morze Czarne. No, Morze Czarne ma duże znaczenie geostrategiczne i jego rola będzie podobno wzrastała, tak przewidują niektórzy geostrategzy. I więc Gruzja może się przydać Rosji po to, aby mieć większą kontrolę nad tym, co się dzieje na Morzu Czarnym, handel na morzu morski na Morzu Czarnym. Wiadomo, że ta część świata będzie odgrywała w przyszłości prawdopodobnie trochę większą rolę niż dzisiaj, więc Rosja chce się umocnić tam nad Morzem Czarnym. Z jednej strony Gruzja, Ukraina, Mołdawia, a więc to już tak znaczna część morza, krajów leżących nad Morzem Czarnym znajdzie się w granicach Rosji. Więc prawdopodobnie takie to jest myślenie. No, powtórzę jeszcze raz. Mołdawia nie jest krajem słowiańskim, jakkolwiek jest prawosławnym. Tak, prawosławnym jest. Należała do Związku Radzieckiego, a to nie jest do końca to samo, co Rosja. Powiedział, sami możecie się domyślać, co się stanie z krajami nadbałtyckimi. Dzisiaj są one bazą przerzutową dla dostarczania broni dla unicestwienia Słowian. Przypomina to niektóre wypowiedzi panslawistów z końca XIX wieku, którzy Bułgarię nazywali niemieckim orężem przeciwko Słowianom. No bo oczywiście oni mieli takie myślenie i dzisiaj mają, że Słowianie to przede wszystkim Rosjanie. Tak jest, oni są Słowianami. Wszyscy Słowianie muszą być z nimi. Jeżeli jacyś Słowianie nie są z nimi, no to są zdrajcami. Tak nazywano w XIX wieku tych Słowian, którzy nie chcieli być z nimi. No dzisiaj to się powtarza.
Powiedział także, trzeba wiedzieć, co się czyta. No on wie, profesor wie, co należy czytać. Nie powiedział wprost, co się stanie z krajami nadbałtyckimi, ale powiedział, sami możecie się domyślać, co się z nimi stanie. Czyli tutaj zasugerował, że z tymi krajami należy zrobić porządek, że również należy podbić. Taka jasna, dosyć jasna i dosyć czytelna sugestia, że te kraje również należy zaatakować. Nie wiem, na ile to kazanie wyraża zamiary obecnego cara Rosji. Nie mam pojęcia. Wiadomo jednak, że jest to jeden z bardziej znanych, no, ja nie jestem tak do końca zorientowany, ale prawdopodobnie jest to najbardziej wpływowy kaznodzieja w prawosławnej cerkwi w Rosji. Prawdopodobnie, więc być może, ja mówię to na zasadzie być może, tutaj teraz zgaduję, być może dostał polecenie od władzy, żeby coś takiego powiedzieć i wyjaśnić. No bo on jest wpływowym kaznodzieją, jest słuchany, jak coś jak Rydzyk, więc prawdopodobnie, być może powiedział to, co powiedział, na polecenie władzy. No nie wydaje mi się, aby on sam od siebie coś takiego powiedział, bo w tej chwili no w Rosji nie ma tak za bardzo, trudno powiedzieć, aby to był wolny kraj, jest cenzura. Gdyby powiedział jedno słowo za dużo, to mogłoby się to dla niego źle skończyć. I on mówił powoli, ważył każde słowo. Nie powiedział, że zaatakujemy kraje nadbałtyckie, powiedział, sami możecie się domyślać, co się z nimi stanie, ale to i tak już jest dużo. Więc zachodzi duże prawdopodobieństwo, że to kazanie zawiera, no, tłumaczy na płaszczyźnie religijnej obecną politykę Rosji, obecną politykę Putina. Smutne to jest, kiedy ołtarz jednoczy się z tronem i to jednoczy się na zasadzie takiej służalczej, że podporządkowuje się kaprysom tronu, wyraża kaprysy, tłumaczy kaprysy władzy. To się zawsze źle kończyło dla Kościoła.